Ok, cześć, cześć. Dzisiaj kolejny dzień. Startujemy z codziennością. Wczoraj przygotowywaliśmy tę salę dla Mai na 18. Wrzuciłem zdjęcie z Mają, z córką na storiesy i ludzie, jedna osoba się zapytała, czy to jest córka, czy żona. Więc to jest taki komplement, że chyba młodo wyglądam. Więc to jest córka. Co jeszcze? Za chwilę mamy odprawę. Okej, zostało 2 minuty. Mam odprawę generatora akcji promocyjnych. To jest taka aplikacja, która po prostu robi praktycznie za Ciebie akcję promocyjną, znaczy pisze teksty i wymyśla, kiedy masz co wysłać i to jest na 12 miesięcy, czyli 12 okazji w roku, żeby sprzedawać. I za chwilę robimy taką odprawę, już teksty są przygotowane, też o tym wcześniej mówiłem, że to pisałem. Dobra, muszę stworzyć landing page, bo będziemy ponownie sprzedawali Akademię Social Media, trochę na innych warunkach. Co tam jeszcze? No i wiele innych rzeczy nawet. Nie jestem w stanie tak pozbierać sobie, no ale dużo jakichś tam graficznych, z pracownikami i tak dalej. Więc małe rzeczy, które trwają czasami 5 minut, ale jest ich dużo i to się później nawarstwia. Jeżeli coś masz zrobić 5 minut, to prawdopodobnie będziesz to robił 10 minut, bo tak to funkcjonuje, zawsze coś pójdzie nie tak, zwolni ci internet, coś nie zadziała, aplikacja się zawiesi, coś pójdzie nie tak, więc trzeba zawsze dodawać te parę minut. No dobra, do roboty. Dobra, tutaj mi niestety odbija te okulary. Jest, tak, teraz już nagrałem 3 TikToki. Wysłałem, bo tutaj też zlecaliśmy grafikowi zrobienie takich paneli wygłuszających tam do naszej siedziby głównej w Rzeszowie, bo tam będziemy robili takie, no już to sygnalizowałem, trochę poprawiamy nasze studio, żeby lepiej to brzmiało, bo tam był taki delikatny pogłos, nawet z dobrym mikrofonem. Teraz jadę po córkę i może jeszcze w parku coś tam nagramy sobie z 361X. Poszły 3 TikToki, więc no tym się na razie zajmuję i lecę dalej. Tutaj muszę cały czas czuwać, bo stoję na przystanku autobusowym, ale w Łukowie bardzo rzadko jeżdżą autobusy, więc się nie stresujcie. Cały czas tutaj lukam. No i dzisiaj jeszcze może przetestujemy tajską restaurację w Łukowie, bo wczoraj się okazało, że ona jest do 21. Nie wiem, czemu ludzie otwierają, znaczy mają lokale do 21 na przykład, bo ja żeruję po 22 przeważnie. No i cały czas myślę o taki mam, no, o wielu rzeczach myślę, bo to jest taki głowa multiprojektowa. Znaczy projekty, na przykład no, mamy teraz projekt studio, czyli tam takie małe rzeczy wpadają, nie? Typu weź tutaj zatwierdź, co by było tutaj, co myślisz o tym, to są takie małe rzeczy. Projekt na przykład to jest klientka, która chce, żebym jej pomógł sprzedawać kursy, no ale właśnie ja nie robię biznesów łyżeczką, więc wszystko staram się zrobić jakoś tak systemowo, czyli na przykład właśnie, żeby nagrać kurs, żebym nie siedział z każdym i mu nie tłumaczył, bo jest to nieefektywne, tylko właśnie, żeby nagrał kurs. I teraz rozkminiam sobie i powiem Ci, że od 2009 jak działam w tym, no to cały czas szukam narzędzi, żeby właśnie zbudować tunel, landing page, narzędzie do e-mail marketingu, narzędzie do sprzedawania kursów, płatności. No i przeważnie niestety w Polsce, bo to jest w Polsce, od razu mówię, Jakby brakuje takiego pełnego systemu, bo w Stanach Zjednoczonych tam są, na przykład jest Kajabi, chyba to się tak nazywa, i to wszystko ze sobą współgra, nie? Tutaj zawsze coś się nie spina z czymś, nie? I tak o tym myślę, żeby to spiąć, no i oczywiście czas muszę na to znaleźć, bo teraz jeszcze dzisiaj przygotowuję prezentację, bo jutro robimy taką nową wersję webinaru z rolek, więc trochę muszę tam, dużo się zmieniło, mam większe konto na Instagramie, tam prezentację, bo jak miałem 44 tysiące osób, a teraz już jest 203 tysiące osoby. Dograłem kilka TikToków i też sobie usprawniłem to, żeby TikToki, czyli rolki, bo u mnie TikTok to jest i rolka, i YouTube Short, bo wszędzie to wrzucam w te trzy miejsca i jeszcze idzie na fanpage, znaczy idzie na Facebooka. Mam nadzieję, że mnie dobrze widać. Nic niby nie waży, chyba może sama ręka tyle waży. Mam nadzieję, że to nie zasłania za bardzo. No i dzisiaj będę zmieniał, poprawiał prezentację. No i jeszcze dzisiaj jest 18 maja, więc jakby wszystko pomiędzy. Jeszcze może mi się uda pójść na trening, bo to też jest ważne, bo tam mamy iść na 19. No i jeszcze coś chciałem dograć w parku, te 360 stopni, bo wczoraj to nie za bardzo wyszło. Znaczy wczoraj robiłem testy, to jeszcze chciałem właśnie to nagrać jako rolkę TikToka, żeby pokazać, jak to działa. No i czekam tutaj, rozglądam się, czy nie jedzie jakiś autobus, bo u nas podmiejska komunikacja w Łukowie powstała chyba ze 2 lata temu. To tak z takich nowości. Ja lubię to miasto, jest małe, spokojne, no ale też już cały czas tam kombinujemy. I mamy taki cel, żeby też mieszkać sobie w Hiszpanii, teraz Tajlandia też dochodzi. Tam są fajne pomysły, bo też mam klientkę, która chce sprzedawać kursy, książki i jak właśnie kupić mieszkanie, dom w Tajlandii, a że ma wykształcenie, znaczy jest bardzo dobrym prawnikiem, no to będzie tam wymiatała, jeżeli chodzi o takie kwestie właśnie prawne, to jest jej przewaga. No i mam dużo fajnych pomysłów, Tajlandia, Hiszpania, nieruchomości, ale tak krok po kroku, krok po kroku. Też żeby oczywiście się nie zakopać, bo trzeba zarządzać czasem, energią, projektami, a zaangażowaniem w różne rzeczy. Co tam jeszcze? Czas, energia, zdrowie, pieniądze jeszcze do tego. Idziemy przetestować nowe Thai sushi w Łukowie. No i idziemy. I to jest najlepsze, że tu widać, jak ja nagrywam. Zobaczymy. Wczoraj, tak jak mówiłem, było do 21. Zobaczymy jak dzisiaj w środku dnia i czy będzie ramen. Bo to jest zagadka. A jak będzie ramen, to już po mnie. Będę ramenożercą. Nie ma ramenu. Podobno nie będzie, ale może będzie. I teraz wzięliśmy sobie lunch i herbatę poziomkową senczę. Wystrój ładny, bo tu wcześniej był kebab, ale postawili. Muzyka jest za głośna do nagrywania. No właśnie weszła herbata poziomkowa. Tak wygląda. Musi się trochę zaparzyć. No i tak jak mówiłem wcześniej, bo mi się za bardzo nie nagrało. Przez świeczkę. Ładne ujęcie, że nie ma ramenu. Jakieś tam zamówiliśmy lunchowe rzeczy. Jak trzymam nad świeczką, to mi gorąco w rękę. Nie wiem czemu, napiszcie w komentarzach.
Czwartej partii to leciało to. A to się dogadamy. Olej.
Dobra, przepyszna. Słodka, pikantna. Czuć trochę lekkiego octowego posmaku. I kolendra robi robotę. I są jakieś takie dziwne pieczarki. Dzięki. Najazd na dziwne pieczarki.
Nie widać tej
Jeszcze testuję zupę. No i dobra, nie było ramenu, zjadłem jakąś zupę. No to widzieliście, co zjadłem. No i jest dobrze. No tak batatów było dużo, to trochę inne jedzenie niż tam, gdzie serwują ramen. No dobra, no jeszcze sushi nie testowaliśmy. I tu wam taką historię opowiem, że mamy taką znajomą rodzinę z Ukrainy. To jak jest to Kacper plus K plus M plus B, to oni myśleli, że, znaczy one, bo to dziewczyny, że to u nich w bloku, że to pisze komornik, albo ktoś, że jak na przykład na osiedlu się nie zapłaci za prąd, to że jest, no piszą na drzwiach, przychodzi jakiś komornik, zarządca i pisze na drzwiach, kto ile nie zapłacił albo ile <laughs> wisi w tym roku, że to jest K plus M plus B, czyli nie wiem, co to by oznaczało, że prąd plus woda, że nie zapłacona. I takie fajne. W sensie jakieś tradycje w Polsce i osoby z Ukrainy mają tam swoje tradycje i my też pewnie byśmy tam nie rozumieli tamtych. No ale ciekawa sprawa. Dobra, trochę porobiłem prezentację, już prawie skończyłem, ale jeszcze zadzwonił pan tutaj z Feromedia. Biała koszulka, w ogóle to nie pasuje. Pan z Feromedia to jest światłowody i tam będziemy wymieniali router na szybszy, to będę wtedy miał lepsze transmisje. Poprzedni coś tam przerywało, więc wymienili mi na taki czarny i on już jest ok, ale może być lepiej. Więc to też będzie mi poprawiało tam różne działania. Więc Łuków Feromedia idę zobaczyć. Znaczy za chwilę przetestuję, jak śmiga ten router. Ciąg dalszy. <clears throat> Już córka jest na 18, o 3 się kończy. Już tam wszystko załatwione, niech się bawią. Starsi już wrócili, żeby nie psuć imprezy. No i teraz jeszcze o 11 będzie pasowanie. A teraz poprawiam prezentację. Wydaje się to takie proste, ale muszę tak, poprawiam trochę prezentację. Wcześniej nie było na tamtej prezentacji listy modułów, bo też na webinarze trzeba w którymś momencie pokazać moduły. Tutaj mam prezentację webinarową. No i teraz no, tak się bawię. Czyli tak, tutaj są te listy modułów. Lekcja pierwsza, to na razie sobie wklejam lekcja, lekcja. No i to ja musiałem wszystkie poprawić, bo po prostu miałem O, tutaj w kursie o rolkach są te lekcje. No i teraz tutaj mam te tematy, musiałem je skopiować, też przeanalizować. Czasami ktoś tutaj dopisał po prostu tylko literę Z, nasz pracownik, więc muszę teraz po pierwsze, ważne jest, to jest taki tip, jeżeli się robi opisy do kursów, ofertę, żeby nie zdradzać w opisie elementu, czyli na przykład 8 opcji montażu, o których wie garstka ludzi w Polsce. No tutaj po prostu mówię o opcjach montażu, no ale i tam jest 8 różnych takich opcji, więc to też wzbudza ciekawość. Ważny element SEO plus 30% wyświetleń, czyli staram się wszędzie dać jakąś korzyść, nie? Czyli nawet taki sam opis. Tutaj mam już prezentację, pododawałem różnych fajnych rzeczy, tutaj, że Aga Woźniak oznaczyła mnie, że też uczyła się ode mnie różnych tipów. Tutaj osoby sławne, czyli tak zwany odbity blask. Tutaj pokazuję, o na przykład tutaj jest taka obiekcja, mam już kurs od kogoś innego, a tu osoba, i to natchnęło mnie, gdy przeczytałem tę opinię, że zupełnie inny format niż większość dostępnych na rynku. To jest też bardzo ważne w webinarach i sprzedaży kursów, żeby powiedzieć, czym się różni Twój kurs. Nie? Na przykład moje kursy się różnią tym, że ja mam efekty. Inni autorzy kursów, praktycznie nikt nie ma takich, no nikt nie ma 200 tysięcy obserwujących na przykład na Instagramie, więc to jest moja przewaga i no i oczywiście tej przewagi będę używał. Tutaj na przykład też taki prosty tip, żeby zebrać opinię na Instagramie. No i tutaj warto dopisać, ile tych opinii jest, nie? Bo to, że tu ludzie tego nie policzą, co tu jeszcze? No i tak dłubię, dopracowuję, tutaj będą te lekcje. To jest też ważne, że żeby ktoś został do końca, to żeby jeszcze były jakieś tipy. I to jest opcja, że jeżeli ktoś nie kupi kursu za 990, to jeszcze później na samym końcu te osoby, którym brakuje pieniędzy, mogą sobie dokupić e-booka. No i tutaj to jest przeplatane z merytoryką. Tutaj też to jest bardzo ważne, taka tabelka na webinarze, żeby wyliczyć, co dajesz jako bonus i podliczyć to i później to przekreślić i pokazać, że to jest reguła kontrastu. Też gdzieś tam czytałem, ale jeszcze nie doczytałem tych badań, że jeżeli czarny kolor zamienisz na zielony, no to wtedy on się lepiej kojarzy z czymś takim świeżym, że to podobno w badaniach pokazywało, że zwiększa sprzedaż. No i tutaj sobie tak wyobrażam tą prezentację, ten webinar. No też bardzo ważna kwestia to są moje tutaj zdjęcia z hotelu i leżą w spa, jeszcze mi za to płacą, żeby ludzi przekonać, bo cała zabawa na webinarze polega na tym, żeby po pierwsze ludzie ci zaufali, bo chcesz zmienić ich przekonanie, bo oni na przykład mają przekonanie, że nie potrzebują żadnego kursu, więc moja praca polega na tym, żeby te osoby przekonać, zmienić ich przekonania, że nie potrzebuję kursu, na muszę taki kurs mieć. A żeby ludzi do czegoś przekonać, to po pierwsze muszą ci zaufać, czyli wiedzieć, że jesteś ekspertem, więc po to tutaj pokazuję jakieś swoje wyniki, żeby powiedzieli, ok, facet się na tym zna, bo ma wyniki. Ale żeby ludzi przekonać, to jest też taki trik, żeby to, co mówisz, można by było zawrzeć w takim jednym wyrazie. Czyli leżę w spa, jeszcze mi za to płacą. Tak? Mogę godzinami tłumaczyć, ale ten obraz zrobi robotę.
Że po prostu, no, jako chciałem powiedzieć celebryta, <laughs> jako influencer mogę po prostu robić to, co kocham w życiu i jeszcze na tym zarabiać. No i ogólnie jest tu też merytoryka, tutaj Ewa Sochacki, czyli że mama ginekolog, tutaj mam od Ani opinię, że zdobyła iluś tam followersów, to też fajnie działa, to też fajny trik, żeby dać jakieś ze 3 tipy, a resztę zamazać i pokazać, że to już będzie w płatnym kursie, czyli cały czas się gra tą ciekawością. Tutaj też jako bonus daję to, że polecam konta i to jest dowód, że to robię, czyli wrzuciłem, pokazałem, jak to będzie wyglądało, czyli też, żeby ludzie... No i to jest też taki fajny trik na webinarach. Boże, ile tutaj takich dobrych trików webinarowych. Muszę nagrać kurs o webinarach. Ten trik polega na tym, żeby zanim zrobisz tą część sprzedażową, to żeby tak troszeczkę ujawniać ten, że już jest jakiś kurs, jakie są bonusy i później wracać do części merytorycznej. No i tutaj już są jakieś tam tipy. No i dobra, wracam do roboty. Jak widzicie, dłubanina. No dzisiaj jest taki dzień, bardzo tak już sobie, jak to się mówi teraz, Boże, jak mi się to zawinęło. Mówi takie nowe słowo jak wychodzenie ze strefy komfortu. Znaczy, ja ogólnie oczywiście wierzę w to, znaczy wierzę, ja wiem, że tak jest, że istnieje coś takiego jak strefa komfortu, ale też mam do tego dystans, jeżeli chodzi o to określenie. I teraz jest takie nowe słowo coachingowe, że znalezienie przestrzeni na coś, nie? Czyli znalezienie czasu to jest znalezienie przestrzeni w swoim życiu na wykonanie jakiegoś zadania. No i to jest taka nowa mowa. No i właśnie szukam przestrzeni, bo mam tyle pomysłów na kursy. Ja już wam mówiłem, że pomysły nie są najważniejsze, ale no mam tego dużo i wiem, że to jest potrzebne. I właśnie muszę sobie to wszystko przesuwać, poukładać, żeby się tym zająć. No i od razu kolejny raz mam taki właśnie wniosek, że wszystkie te takie łyżeczkowate rzeczy w moim biznesie kolejny raz przegrywają z tym, że właśnie najlepszy jest taki biznes, chciałem powiedzieć pewny, ale właśnie taki zautomatyzowany, że po prostu robi się systemem, a nie na zasadzie na przykład teraz jakaś tam firma się do mnie zgłosiła, że oni chcą szkolenie, już jakieś tam pierdyliardy rzeczy się dzieje typu właśnie proszę program, ja mówię, że nie program, bo ja nie pracuję za darmo, nie będę pisał jakichś programów, jak nie wiem, czy ta firma się, powiedziałem tyle i tyle, jak się zgadzacie, to płacicie i wtedy ja piszę program i się bawimy. No dobra, okej, to my się zgadzamy, tam jakąś umowę będziemy podpisy wysyłali, że my przelejemy jakąś zaliczkę, a później pan przyjedzie, no takie wiecie, no jest webinar, jest sprzedaż, jest kasa, idę sobie na pizzę, nie, idę sobie, nie wiem, do tej sushi, odpoczywam i zrobione. A tu takie odbijanie, ping-pong, dlatego mówię, no ja jeżdżę czasami na takie szkolenia, ale no to jest w porównaniu z takim biznesem, to po prostu jest za dużo takiego ping-ponga. Ktoś mi coś pisze, mu odpisuje, zastanawiają się, myślą, nie? Przeważnie na początku wszystko jest fajnie, okej, A później tak to wygląda, łyżeczka, bo tam zawsze jakieś są osoby decyzyjne i tak dalej. Więc ja lubię konkret, albo się zdecydujecie, albo nie. Możesz powiedzieć, że nie wiem, jestem zapewny siebie, no ale ja latami pracowałem nad tym, żeby tą pewność siebie wybudować. I ja zawsze powtarzam coś takiego, że jeżeli ty masz takie przeświadczenie od mamusi, tatusia, że ci wgrali, czy babcia, dziadek, bo nie wiem, kto to wgrywa takie pierdoły do głowy, znaczy z całym szacunkiem oczywiście dla starszyzny, dla rodziców i tak dalej, tylko właśnie takie, bo to im ktoś też wgrał, więc jakby nie jest ich wina, ale właśnie na takiej zasadzie bądź skromny, takie przewidywanie cały czas, że coś pójdzie nie tak i ty musisz włazić ludziom w tyłek, bo jak pójdzie coś nie tak, to wtedy oni ci będą pomagali i w ogóle będą się o ciebie troszczyć. No ale to jest totalna głupota, bo ty masz mieć siłę w sobie i jakby polegać na swojej sile, no bo nie masz wpływu na to, kto ci będzie tam pomagał i tak dalej. No i ja zawsze tak sobie myślę, no, że zawsze, zawsze mogę zejść z tego tonu, jak będzie potrzeba, ale na razie nie trzeba tego robić. Więc nie musisz włazić w tyłek wszystkim, jeżeli nie musisz tego robić, bo możesz być pewny siebie i często ludzie to docenią w większości przypadków. Więc no, taki wniosek, że mam zawsze porównanie do tego biznesu, szkolenie, webinar i tak dalej, wszystko jest zautomatyzowane, znaczy wiele rzeczy jest zautomatyzowane. Kończy się webinar, 2 godziny, są pieniądze, nie muszę nikogo tam prosić, pytać się, wspominać o fakturze i tak dalej. I to jest najpiękniejsze. Dlatego cały czas podnoszę cenę, dlatego że no wiem, że co jest lepsze w moim biznesie, nie? I też Ci to polecam, że nie musisz ludziom odmawiać, wystarczy, że podnosisz cenę. Jak się zgodzą, to jest ok. Dobra, wracam do pracy.